Kilka dni temu ogłosiliście właśnie zakończenie działalności kabaretu Limo. A co znaczy to wyczerpanie formuły kabaretowej?
No to jest coś takiego, że masz wrażenie, że, że to, co zrobiłeś już w jakiejś swojej tam działalności, yy, wypełniło cię. Poczu-, poczułeś się dobrze, czujesz się jakby spełniony w czymś. E, masz wrażenie, że w tej formie yy, nie, nie może, ja, ja tak przynajmniej mam, nie, nie może mnie jakby, nie może, no może i może, ale jakby nie czuję, żeby mnie coś jeszcze mogło tak bardzo nakręcać i, i e, nie wiem, pokochałem stand-up, bardzo, bardzo się tym y, ostatnio zafascynowałem. E, każdy z nas znalazł jakąś swoją jeszcze taką dróżkę, która go y, bardzo kręci i czy to jest teatr, improwizacja, czy, czy właśnie czy ten wspomniany stand-up. No i to chyba jest coś takiego, że, że, że fajnie, o, mam takie wrażenie, że fajnie y, zakończyć coś na takim poziomie, z którego jesteś zadowolony, z którym, z którym czujesz się dobrze i możesz spojrzeć widzom w oczy i powiedzieć, słuchajcie, dziękuję wam bardzo, było, było ekstra przez te piętnaście lat. E, widzimy się za chwilę gdzieś indziej, ale, ale no, na tym etapie jesteśmy, jesteśmy jakby żegnamy się.
No właśnie, a czy w związku z tym bardziej czujesz się teraz kabareciarzem czy stand-uperem?
Nie no, teraz jakby ciągle czuję się i stand-uperem, i kabareciarzem. E, I właściwie jestem, chciałbym o sobie mówić, że, że jestem komikiem. Jestem, jestem komikiem, rozśmieszam ludzi, czy to jest w formie kabaretu, czy to jest w formie filmiku, czy to jest w formie stand-upu. Chciałbym dalej robić rzeczy, pisać jakieś krótkie historyjki, czy jakieś, nie wiem, sketchopodobne rzeczy. E, może też w jeszcze innej formie. Nie wiem, chciałbym rozśmieszać ludzi, bawić się z nimi i, i czuję, że jestem komikiem po prostu.
A słuchaj, tak w kontekście tej kanonizacji, e, <laughs> powiedz mi, czy temat papieża został wyczerpany?
No, no.
Czy możemy się jeszcze spodziewać jakiegoś nowego sketchu, nie wiem, może kanoni- kanonizacja dwóch papieży?
Nie, no, nie, oczywiście no, nie robimy tego po to, żeby sobie, wiesz, zbudować popularność i, i oczywiście wbrew wszystkim myślom ludzi, którzy i tak, i tak nas nie lubią, więc, więc sobie wymyślą, co będą chcieli do, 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 do tego, co robimy. Nie, jakby nie, nie, nie mamy takich buńczucznych planów, ataków papieżu, papieży jednego, drugiego czy trzeciego. Nie, spoko, jakby jak będziemy mieli jakiś fajny pomysł, to, to zrobimy, czy to będzie o papieżu, czy to będzie o gąsce balbince, to, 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 to tak czy inaczej go zrobimy, i, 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 ale jak go poczujemy, jak będziemy chcieli kogoś rozśmieszyć w ten, w ten sposób.
A powiedz mi takie trudne tematy typu właśnie Hitler, typu żarty z, y, z papieżem w tle. A łatwiej porusza się jakby pod szyldem kabaretu Limo, czy jednak solo?
Ech, wiesz, no my akurat w swojej działalności obecnej kabaretu Limo mamy kilka skeczy, które są, nie wiem, mamy sketch o gejach, mamy sketch o, o, yy, o, o, o świętym obrazie na plecach yy, w zagniecionej koszuli. Mamy, mamy, mamy takie, mamy o tym, jak przychodzi godło do, do, do premiera i sobie rozmawiają. Mamy, mamy takie skecze, to są, to są tematy, które są pewnie przez niektórych uważane za poważne, czy za, za jakieś takie, wiesz, nie wiem, kontrowersyjne, co oczywiście okej. Okay. A ja tak samo solowo, w, solo, w, solo, w solowej twórczości poruszam takie rzeczy. Co jest łatwiejsze? Nie, nie wiem, czy można to porównać. To, to jest tu inne po prostu. Tu jest jakaś scenka, o, o, widzisz kilka osób w akcji i dostajesz jakąś opowieść bardziej abstrakcyjną może, może bardziej, nie wiem, rozbudowaną przez rekwizyt czy przez, przez przestrzeń, a ja opowiadam w monologu coś swojego i to jest coś innego po prostu.
A powiedz mi, czy jest jakiś temat tabu, jakaś taka nieprzekraczalna bariera? Coś, o czym, nie wiem, nigdy nie zrobiłbyś sketchu?
Nie, nie, nie wiem, w sensie nie, nie myślę, nie, nie umiem teraz powiedzieć, że jest, więc uważam, że nie ma. To znaczy, jeżeli wziąć na warsztat każdy temat, to, to, to trzeba go po prostu sprytnie ubrać w jakąś formę i, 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 i podać. Pewnie są, wiesz, no, na pewno tematy trudniejsze dla każdego z nas są te, które nas, nas dotyczą. Jeżeli w coś wierzysz, jeżeli w coś, w coś bardzo... Inaczej, jeżeli w coś wierzysz, jeżeli chcesz czegoś bardzo, jeżeli ktoś jest ci bliski, jeżeli masz jakiś problem z czymś, to te bliskie tematy powodują, że wzbudzają się w tobie emocje i te emocje powodują jakieś takie zaburzenie, wiesz, że nie do końca się będziesz z czegoś śmiał, bo to na przykład jest o twoim, nie wiem, kumplu, albo a, bo to jest o takiej cesze, którą ty masz, więc ciężko się śmiać. No ale z drugiej strony każdy ma coś, co może go zaboleć, wiesz, może, może ciebie akurat boli to, że wiesz, jest, widziałem program o kobiecie, która boi się sałaty, więc jeżeli y, zrobię sketch o sałacie, to ona się poczuje, wiesz, w szoku, obrażona albo, albo przerażona, a, a inni nie jakby, więc y, nie wiem, czy jest taki temat. Każdy ma swój temat tabu, każdy ma swój jakiś nieprzekraczalny y, y, temat i, i, i hasło, no i ciężko to, wiesz, dowiedzieć się tak naprawdę od trzystu czy czterystu osób, co dla kogo jest czym. Jeżeli lubisz ten kabaret, tego artystę, tego komika, nie wiem, ten, tego reżysera, to, to będziesz wiedział, że on ma podobne poczucie humoru czy podobne myślenie o świecie jak ty, więc będziesz się z nim kumplował, będziesz przychodził na jego występy, będziesz go obserwował, będziesz śledził jego twórczość. A jeżeli wolisz kogoś innego, to po prostu idziesz na kogoś innego i tyle.
Co, ja porozmawiajmy jeszcze chwilkę o roastach. E, powiedz mi, jak w ogóle roasty sprzedają się w Polsce? A czy, no nie wiem, nasza publiczność jest jakby gotowa na taki agresywny rodzaj humoru?
Wiesz co, wydaje mi się, że tak, no bo wszystkie te roasty, które, które się odbyły, w których ja, nie wiem, brałem udział, to zawsze była pełna sala, ludzie się śmiali, nikt się nie czuł obrażony, ani uczestnicy roasta, ani, ani widzo-, widzowie. E, może ktoś, wiesz, kto to ogląda potem na internecie i nie ma kontekstu, czy, czy jest gdzieś tam poza tym, przez szklany ekran patrzy, to może pomyśleć, o co to tam, ale no to, to po prostu wyłącza i tyle, jakby to, to nie jest dla niego. E, to jest, to jest taka sama forma rozrywki jak, wiesz, koncert w filharmonii, to znaczy jeden woli to, drugi woli tamto, jeden się chce pośmiać z tego, drugi się pośmieje z tamtego, trzeci chce posłuchać muzyki, a czwarty po prostu, po, wiesz, po, pobiegać czy pojeździć na rowerze. Każdy spędza czas i, i bawi się tak, jak chce i, i im więcej tych, tego rodzaju imprez, im więcej tego rodzaju e, ludzi, którzy robią różne rzeczy, chyba tym ciekawiej, no nie? Tak mi się wydaje.
A powiedz mi jeszcze, zdarzyło się kiedyś, że kurtyna opada i ktoś powiedział, stary, za mocno pojechałeś?
To, to też jest pytanie o kontekst, no bo jeżeli ja mam otwarty koncert i przychodzi na mój koncert kabaret Limo, e, e, na, na koncert kabaretu Limo, czy na koncert stand-up bez cenzury przychodzi e, człowiek, który wie, na co idzie, no to on ma luz, w sensie to po prostu on, a okej, a nawet za słabo, albo a coś tam, ale raczej wiedzą, czego się spodziewać. Jeżeli ktoś nie ma pojęcia, na co idzie i po prostu kupuje bilet, bo akurat dzisiaj coś się dzieje w mieście, no to może się zaskoczyć i może pomyśleć sobie i może mi to powiedzieć, czy napisać mi, nie wiem, na Facebooku, czy na jakimś tam innym forum, że za mocno, za ostro, za, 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 za hardkorowo, za wulgarnie, czy po prostu za inaczej, nie? No bo to moje występy nie wiążą się tylko i wyłącznie z wulgarnością, czy, czy z hardcorem. To nie, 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 nie spłycajmy tego tylko do tych dwóch haseł. Ale mam wrażenie, że fajnie, żeby ludzie wiedzieli, na co idą. To znaczy, wiesz, tak jak kiedyś napisałem u siebie chyba na Facebooku, że e, ciężko mieć potem pretensje do Behemota, że, że po prostu jest behemotem i że gra taki rodzaj muzyki i, i, się, i się zawieść na tym, że, e, że grali taką muzykę, a dowiedziałeś się, że coś mieli związanego z Biblią, a i myślałeś, że to będą pastorałki, nie? Nie, no to porwali tą Biblię. Ważny jest kontekst, ważna jest ta sytuacja, informacja i dobrze wiedzieć, na co się idzie.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, jesteś z Gdańska i jak oceniasz jakby to nasze Trójmiasto? Czy jesteśmy raczej taką prowincją, zaściankiem rozrywkowym, czy może właśnie u nas się najwięcej dzieje?
No nie, na pewno nie najwięcej się dzieje, no bo tak naprawdę y, chyba najwięcej to się dzieje, w, wiadomo, no, w Kraków, Warszawa, y, może Wrocław. Y, u nas się dzieje dość spo, sporo, takie mam wrażenie. Mamy bardzo mocno rozwinięty, y, y, nie wiem, formę improwizacji, mamy bardzo rozwinięty ten rynek improwizacji, bo jest kilka grup, które są naprawdę dobrymi grupami na tle innych grup w kraju. E, mamy scenę stand-upową, którą prowadzę razem z Kacprem Rucińskim. E, I, i tam pojawiają się stand-uperzy z całej Polski, to jest Elżbietańska sześć na ostro. E, mamy oczywiście teatr tańca, mamy, wiesz, zarąbistych tancerzy, mamy, mamy teatr, który robi różne rzeczy i, i ciekawe i, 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 i dużo tych, tych Nie chcę być malkontentem, nie chcę narzekać, że nic się w Trójmieście nie dzieje. Dużo się dzieje, wiesz, na scenie muzycznej i, i, i to jest fajne i tak naprawdę mam wrażenie, że jeżeli ktoś chce, to sobie coś znajdzie. Dużo się urządza koncertów czy, czy, czy występów różnych. Nie tak dużo, jak pewnie byśmy chcieli, nie tak dużo jak w innych miastach, właśnie tu wspomniana Warszawa czy Kraków, ale też nie ma co narzekać. Mam wrażenie, że, że, że jak ktoś chce, to, to znajdzie coś dla siebie i, i będzie zadowolony.
A wspominałeś jeszcze, że kończyłeś politologię. Jak wspominasz studenckie lata tutaj właśnie na U G w Gdańsku?
Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. E, no, robię co innego zupełnie i mam chyba z tego, co dowiaduję się, to większość moich znajomych z politologii robi też coś zupełnie innego niż, <laughs> niż, niż studiowali. To był taki właściwie ogólniak e, przedłużony, ale same czasy były fajne. Miałem bardzo sympatycznych i kumatych, fajnych wykładowców, którzy byli w porządku. Miałem fajnych ludzi w grupie i e, tam poznałem swoją naprawdę przyjaciółkę taką, do, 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 z którą jakby do tej pory się przyjaźnię i, i jest to dla mnie bardzo ważna osoba. Wiesz, jakby no fajne czasy, no. W tym czasie miałem też jakby w, w czasie studiowania politologii miałem czas bawić się w kabaret, y, działać w Wybrzeżaku i, i tak naprawdę tam pracować na to, co robię teraz.